No siema widzowie. Czekajcie. No. Ja tutaj wyłapałem akurat gwiazdkę gdzieś. O! Jest. No i poza tym mam też księżyc, nie? Już się trochę wzniósł akurat. No dokładnie tak wygląda, tylko że ja widzę większe detale tej gwiazdki całej i księżyca niż wy, bo kamera widzi inaczej niż o, ludzkie oko, nie? No. Mm, cholera. Raz łatwo złapać, raz ciężko złapać. A w sumie kto wie, może nagram jeszcze jak będzie dopiero się robić jasno, albo jeszcze będzie widać. No to, że jak jeszcze będzie widać, to wiadomo. Ale dobra, sam zdecyduję. No dobra, to trzymajcie się. Kurwa, zjebał się. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka.